Już po raz kolejny w Chorzowie spotkali się siłacze z całej Polski, by rywalizować o tytuł mistrzyń i mistrzów Śląska w wyciskaniu sztangi leżąc. Jak podkreśla organizator zawodów, prezes UKS Power Kuźnik, najbardziej utytułowanego klubu sportów siłowych w Polsce. Frekwencja na 20. jubileuszowych mistrzostwach, tak jak i osiągane wyniki, były imponujące.
To już od lat w różnych przedziałach wiekowych, bo to nie tylko seniorzy, ale juniorzy zdobywali drużynowe Mistrzostwo Polski. Seniorzy są aktualnie mistrzami Polski drużynowo, także te sukcesy są znaczące.
A proszę powiedzieć, czy te sporty siłowe są ciągle popularne tutaj w Chorzowie, na Śląsku? Jak to pan ocenia?
To znaczy się tak, w Chorzowie, na Śląsku akurat Power Kuźnik jest taką wiodącym klubem. A to bierze się trochę z tego, że ja sam trenowałem, startowałem w Bundeslidze, no i to trochę tych ludzi przyciąga. No, nie chwaląc się, wychowałem dużo tych mistrzów, dlatego przyjeżdżają tutaj zawodnicy z Polski nawet na konsultacje. A dowodem tego jest też to, że startują zawodnicy. W Powerze Kuźniku startują zawodnicy z Zakopanego, z Krakowa, z Dąbrowy również, tu z okolicznych klubów. Wszyscy chcą startować w Power Kuźniku. Podstawa to jest technika. Technika, jeszcze raz technika. Dlatego my od tych najmłodszych lat, tych zawodników pierwsze kierunkujemy na technikę, a później dopiero są ciężary. I to jest najważniejsze. Wiadomo, cechy genetyczne, sumienność, praca i to się składa na te.
Czy również odpowiednia dieta jest ważna?
No, dieta w tej chwili, wiadomo, cały świat stoi na diecie, na suplementach. Kiedyś to nie było tego, ale w tej chwili też bardzo pomaga to.
295 kg, tyle wycisnął najsilniejszy uczestnik zawodów. Jan Wegiera w kategorii seniorów do 93 kg nie dał szans rywalom. Utytułowany multimedalista, zarówno w trójboju siłowym, jak i w wyciskaniu leżąc, na arenie sportowej jest obecny już od 30 lat.
Największe moje sukcesy to są Mistrzostwa Świata i na World Games, czyli Igrzyska Sportów Nieolimpijskich, nie? Które zdobywałem, nabyłem na dwa razy trzeci.
W tej obecnej chwili jestem aktualnym mistrzem świata i mam wyrównany rekord świata 303. W tej chwili dzisiaj bardzo mi super, fantastycznie szło. Chciałem pobić właśnie rekord świata 305. Wycisnąłem, tylko musiałem jakiś błąd techniczny zrobić, że sędziowie 2 do 1 spalili.
Współorganizatorem zawodów był Śląski Związek Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego. Zdaniem prezesa związku dyscypliny siłowe są godne popularyzacji.
Wyciskanie sztangi i kulturystyka są bardzo popularne. W naszym regionie mamy wiele, wiele, wiele siłowni i w skali kraju zajmujemy czołowe, a najczęściej pierwsze miejsca i drużynowe, i indywidualnie.
A czy znajdują się sponsorzy, środki finansowe z ministerstwa również na propagowanie tego typu sportu?
Te sporty są traktowane po macoszemu. Nikt nie stara się spojrzeć na te sporty jako coś, co pozwoli tym młodym ludziom oderwać się od komputera, pozwoli im wyładować energię w jakiś inny sposób niż po prostu w sposób jakiś chuligański, a wręcz patrzy się na te sporty siłowe z taką niechęcią, jakby to one miały być powodem agresji na ulicach, a jest wręcz odwrotnie. Te sporty po prostu niwelują tą agresję na ulicach.